Dzisiejszy film zacznę od małego spoileru. Otóż ten tydzień był jednym z najlepszych w roku. Każda tygodniówka była przynajmniej bardzo dobra, początki nowych storyline'ów i ciekawe rozwinięcia już trwających rywalizacji. Turniej w A E W, świetne zakończenie N X T, a już w tę niedzielę Hell in a Cell. Jest na co czekać, więc panie i panowie, ja jestem Paweł z What is Wrestling, naprawdę, tak mam w dowodzie, i zapraszam na podsumowanie tygodnia. Monday Night Raw otworzyła Alexa Bliss, która zapowiedziała przybycie The Fienda. Ten pojawił się w ringu, jednak nie zrobił dosłownie nic, ponieważ został otoczony przez Retribution. Wtedy światła zgasły i Fiend zniknął z areny. Szybko przeszliśmy więc do walki ośmioosobowej między Retribution a The Hurt Business. I walkę wygrały biznesy, kiedy Bobby Lashley zmusił T-Bara do poddania. Po walce przegrana drużyna została zaatakowana przez Fienda. Później na show Mustafa Ali przyznał się do bycia tajemniczym hakerem ze SmackDown. Następnie odbyła się walka A J Stylesa z Mattem Riddlem. Jednak Styles wyposażył się w dziesięciometrowego ochroniarza. Ten podczas walki rozproszył Matta i A J wygrał walkę. Mi się wydaje, że ten ochroniarz jest tylko po to, aby Styles w końcu zdobył tytuły tag team, których brakuje mu do Grand Slama. Później Asuka broniła swojego tytułu kobiet Raw w walce z Laną, która tydzień temu wygrała Battle Royale. Mistrzyni obroniła w około trzy minuty. Po walce Nia Jax i Shayna Baszler zaatakowały obie zawodniczki. To poprowadziło nas do kolejnej walki kobiet. Tym razem był to four-way tag team match. Jax i Baszler zawalczyły z Mandy Rose i Daną Brooke, Lacey Evans i Peyton Royce oraz Riot Squad. I pomimo iż nie była to walka o tytuły, to wygrały mistrzynie. Dowiedzieliśmy się również, że za tydzień odbędzie się premiera nowego albumu Eliasa. Ten zagrał dziś na stage'u kilka utworów z tej płyty razem z zespołem. W końcu pojawił się Jeff Hardy, który miał zaatakować ex-Samsona gitarą, jednak ten w porę uniknął ciosu. Na Hell in a Cell panowie zmierzą się ze sobą w singles meczu. Następnie promo wygłosili mistrzowie Raw Tag Team New Day. Szybko jednak przerwał im Sheamus. To doprowadziło do walki Irlandczyka z Kofim Kingstonem i po kilkunastu minutach walkę wygrał członek New Day. Później miał odbyć się tag team match między The Mizem i Jackiem Morrisonem, a Takerem i jego tajemniczym partnerem. I tym partnerem okazał się być tajemniczy luchador El Gran Gordo. Mój research wykazał, że jest to trzykrotny mistrz triple A i pięciokrotny mistrz C M L L. Nic więc dziwnego, że zapewnił swojej drużynie zwycięstwo. Kolejna walka to Braun Strowman kontra Keith Lee. I tak jak ostatnia ich walka zakończyła się wyliczeniem, tak teraz wygrał Strowman, jednak zdobył to zwycięstwo, atakując rywala poniżej pasa. Po walce Lee się mu odwdzięczył. Show zamknęliśmy promem Randy'ego Ortona z klatki Hell in a Cell. Ten przypomniał nam, że walczył już w tej klatce siedem razy, a dla Drew będzie to pierwszy raz. Orton wygrał w tej klatce tytuł W W E dwa razy, walczył z takimi zawodnikami jak John Cena, Mark Henry czy sam Undertaker. W końcu pojawił się mistrz W W E. Wziął on w swoje ręce obcęgi i otworzył drzwi klatki. Tam jednak czekał na niego Orton ze stalowym krzesłem i panowie poczekają z bójką do niedzieli.
N X T otworzyliśmy Triple Threat meczem między Tommaso Ciampą, Velveteen Dreamem i Kushidą. Podczas walki Dream miał na ręce gips? Nie wiem, nie znam się. W każdym razie pod koniec pojedynku Ciampa uderzył głową o ten opatrunek, który widocznie był tak twardy, że zdołał go znokautować. I dzięki temu Kushidzie udało się przypiąć Ciampę i wygrać starcie. Następny był mecz między Ember Moon a jakąś zawodniczką z Performance Center. I była to pierwsza solowa walka Ember Moon od powrotu z kontuzji. Po walce Ember została zaatakowana przez Dakotę Kai. Później czekał nas kolejny Open Challenge Austina Fury'ego. Dziś odpowiedział mu Bronson Reed. Ten wygrał walkę w kilka minut, a Fury jednak stwierdził, że to nie jest koniec i nie spocznie, póki nie pokona Reeda. Wyzwał więc go do walki od razu po tej i nie zgadniecie, tym razem Austin również przegrał, ale w jakieś dziesięć sekund. Następnie przyszedł czas na Six-Man Tag Team Match między Legado del Fantasma a Isaiah Swerve Scottem, Jake'em Atlasem i Ashante Thee Adonisem. I całkiem zaskakująco to Hakin Wilde zdobył zwycięstwo dla swojej drużyny, przypinając Adonisa. Kolejna walka. Nasz ulubiony tag team Killian Dain i Drake Maverick w rewanżu z Ever-Rise. Walka potoczyła się w ten sposób, że Ever-Rise zaczęli okładać nogę Daina tak bardzo, że ten balansował na skraju kontuzji. W końcu przerwał to Maverick, atakując rywali krzesłem i doprowadzając do dyskwalifikacji. Następnie Xia Li zmierzyła się z Kacy Catanzaro. Przed walką Chinka powtarzała cały czas, że musi wygrać ten mecz. Jednak niestety nie udało jej się pokonać Kacy, która wygrała przez roll-up. Po walce Xia zaatakowała rywalkę. Szybko jednak sama została zaatakowana przez Raquel Gonzalez, która powaliła wszystkie obecne przy ringu zawodniczki. Wtedy wygłosiła promo w stronę Rhea Ripley, z którą zmierzy się za tydzień na Halloween Havoc. W następnym segmencie Timothy Thatcher pokazał nam kolejne dźwignie. Jednak adept Anthony Green, na którym team pokazywał swoje akcje, zbuntował się. To doprowadziło do meczu między tą dwójką, który szybko wygrał Thatcher. W walce wieczoru Undisputed Era miała zawalczyć z Breezango o tytuły N X T Tag Team. Jednak przed walką Bobby Fish i Roderick Strong zostali przez kogoś zaatakowani, przez co nie byli w stanie wziąć udziału w walce. Kyle O'Reilly jako jedyny niekontuzjowany członek Undisputed Ery zadecydował, że oddaje title shota Oneyowi Lorcanowi i Danemu Burchowi. W końcówce walki pod nieuwagę sędziego Fandango został zepchnięty z narożnika przez zamaskowanego zawodnika, a Burch wykonał Tylerowi Breeze'owi low blow. I w ten sposób Burch i Lorcan zostali nowymi mistrzami tag team. Okazało się, że zamaskowanym napastnikiem był Pat McAfee i to on zaatakował Erę na zapleczu. I tak kończymy N X T. Dzisiejsze A E W Dynamite skupiało się przede wszystkim na turnieju o miano pretendenta do tytułu A E W. Pierwszą walką turniejową był pojedynek Wardlowa z Jungle Boyem. I to była w sumie walka, która ze wszystkich pozostałych była największą zagadką. Jednak zwycięstwo po kilkunastu minutach odniósł Wardlow i to on awansuje do półfinału.
Kolejna walka turniejowa to Kenny Omega kontra Sonny Kiss. Oryginalnie miał to być Joey Janela, jednak otrzymał on niedawno pozytywne wyniki testu na koronawirusa i Kenny dostał naprawdę długie wejście, chyba tak długie jak wejścia Cody'ego, więc no niezły wyczyn, i właściwie to wejście było dłuższe niż sama walka, którą wygrał po kilku sekundach. Później w turnieju spotkali się bracia Rey Fenix i Penta El Zero M. I po naprawdę trzymającej w napięciu walce, to ten lepszy Fenix odniósł zwycięstwo. Mówi się jednak, że podczas walki odniósł też kontuzję i za tydzień to jego brat Penta El Zero M zastąpi go w walce z Kennym Omegą. Ostatnie starcie pierwszej rundy, Adam Page kontra Colt Cabana. I tutaj też bez niespodzianek, to członek Dark Order musiał uznać wyższość rywala. A za tydzień w półfinałach spotkają się Adam Page i Wardlow oraz Kenny Omega i Phoenix lub Pentagon, jeszcze nie wiemy. A zwycięzcy tych zestawień zmierzą się ze sobą na Full Gear. Kolejny punkt programu to kolacja Chrisa Jericho i M J F-a. Celem spotkania było dogadanie się w sprawie dołączenia Maxwella do Inner Circle. Ostatecznie panowie chyba się dogadali, ponieważ zaśpiewali razem piosenkę i kurczę, nawet dobrze się tego słuchało, a za tydzień Chris jeszcze naradzi się z resztą grupy na temat nowego członka. A w walce wieczoru odbył się Tag Team four-Way Match o miano pretendentów do tytułów A E W Tag Team na Full Gear. W walce spotkali się Private Party, Butcher i Blade, John Silver i Alex Reynolds oraz Young Bucks. I tak jak każdy się spodziewał, na Full Gear w końcu dojdzie do walki między Young Bucksami a F T R. Po walce mistrzowie brutalnie zaatakowali pretendentów. SmackDown rozpoczęliśmy od Kevin Owens Show z gościem Danielem Bryanem. Kevin zaznaczył, że jeszcze nigdy w W W E nie zdobył tytułu Tag Team i chciałby to zrobić razem z Danielem. Przerwali im Dolph Ziggler i Robert Roode, którzy są najlepszymi zawodnikami tych czasów i to im należy się szansa na tytuły. Później przybyli jeszcze Street Profits oraz Shinsuke Nakamura i Cesaro i to doprowadziło do eight-man Tag Team meczu, który wygrała drużyna Profitsów, Owensa i Bryana. Wspomnijmy też krótko o Shortym G. Ten zmierzył się dzisiaj z Larsem Sullivanem i szybko przegrał, a po walce powiedział do mikrofonu I quit. I czy tylko ja miałem flashbacki z pewnej sytuacji związanej z Kevinem Owensem? W każdym razie na zapleczu wyjaśnił wszystko i chodziło mu o to, iż porzuca już żałosną postać Shortiego G i znów będzie walczyć jako Chad Gable. Następnie w ringu pojawiła się mistrzyni kobiet SmackDown, Bayley, która ma dość gadania o Sashy Banks, która myśli, że jest ważniejsza niż ten tytuł. W końcu pojawiła się Sasha, zaatakowała Bayley i za pomocą stalowego krzesła zmusiła ją do podpisania kontraktu na walkę na Hell in a Cell. Podczas show toczyła się również rozprawa w sprawie walizki Money in the Bank. The Miz pozwał Otisa za sprawianie nieprzyjemnych warunków pracy i niszczenie cudzych własności. Sędzią w procesie był sam J B L. Zeznawali Tucker, Rey Mysterio, Morrison i z jakiegoś powodu Asuka. I kiedy sędzia miał już zadecydować o niewinności Otisa, The Miz wręczył mu ostateczny dowód w walizce i nie wiemy, co się w niej znajdowało, ale możemy się domyślać, ponieważ J B L szybko zmienił zdanie. I na Hell in a Cell Otis będzie bronić swojego kontraktu przeciwko Mizowi.
Ostatnią walką na gali był pojedynek Murphy'ego z Sethem Rollinsem. Nie pytajcie mnie, dlaczego to nie było na pay-per-view, skoro i tak trzeba jeszcze jakoś zapchać tę kartę, bo sam nie wiem. Po siedemnastu minutach to Rollins przypiął byłego podopiecznego, a po walce Rollins zaatakował jeszcze rywala. Na pomoc przybyła mu Elias, a później Dominik i Rey Mysterio. Jednak wciąż panowie nie chcą dojść do porozumienia z Murphym. Show zakończyliśmy konfrontacją Romana Reignsa z Jeyem Uso. Ten drugi pojawił się na Titantronie i zaczął coś tam mówić, aż nagle okazało się, że to wcale nie Jey, tylko Jimmy Uso. I wtedy Jey zaatakował Romana od tyłu, a na koniec Reigns wziął do ręki mikrofon i powiedział, że jeśli w niedzielę powie I quit, to przestanie być już mistrzem, przywódcą plemienia, twarzą W W E. Zaś jeśli przegra Uso, to zarówno on, jak i Jimmy oraz ich żony i dzieci zostaną wymazani z drzewa genealogicznego. I tymi słowami kończymy SmackDown. No i z naszej strony to już tyle, a jaka tygodniówka podobała wam się najbardziej w tym tygodniu? Bardziej czekacie na Hell in a Cell czy Full Gear? Na jaką walkę czekacie najbardziej? Dajcie znać w komentarzach. Zapraszamy również na naszego Instagrama z różnymi ciekawymi statystykami, newsami i wynikami gal. A póki co trzymajcie się i cześć!